Siemanko, wiecie co to jest Harvest Festival? Hmm, to jest taki event, który odbywa się przez dwa dni w każdy ostatni weekend miesiąca, czyli tak jak teraz jest ostatni miesiąc, ostatni weekend października, czyli sobota, niedziela, przez czterdzieści osiem godzin możemy sobie wydropić jakieś różne rzeczy. Co za rzeczy? No, musimy zabijać potwory. Na siedemdziesiątym piątym levelu są to ogniste duchy i mm, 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 wojownicy. sześćdziesiąt wojowników ognistych i szy-, i trzydzieści duchów. Prosta misja, tylko że bardzo monotonna z tego względu, że każda misja, którą cały czas powtarzamy, dziesięć razy możemy powtórzyć. I powiem tak, ja poluję na jasno-zielone ebonitowe szkatułki. Czemu? Bo potrzebuję pedeków trzy godziny, a z nich najczęściej po prostu nadrobią. Ale można też dropić zmiankę, dodanie kamienia duchowego. Chyba z tych lepszych rzeczy to już powiedziałem, co można dropić. No, jeszcze rękawice trzy godziny, której bym nie chciał. E, ja planuję na razie zdobyć przynajmniej jeden pedek trzy godziny. Dlatego też zrobię dziesięć tych misji i pokażę wam jak, co i gdzie. Przynajmniej na siedemdziesiątym piątym levelu. Też będę starał się zrobić na mniejszych levelach, tak żebyście mogli zobaczyć, czy na przykład na trzydziestym piątym czy czterdziestym drugim opłaca wam się w ogóle to robić, czy długo, czy krótko schodzi. Wszystko zależy od czasu tak naprawdę, który musimy poświęcić na tą misję. Na siedemdziesiątym piątym jest tyle fajnie, że wykorzystujemy cały czas piekło, do którego jest teleport i praktycznie musimy tylko latać od teleportu do teleportu do teleportu, od teleportu zabijać, od teleportu do le-, teleportu i tak w kółko dwadzieścia razy. <laughs> Może monotonne, ale nagroda jest warta świeczki, bo popatrzcie, zabijecie kilkadziesiąt albo kilkaset mobów, które no muszą zostać zabite. No to czekajcie, dziesięć razy sześćset i trzysta. Prawie tysiąc mobów musicie zabić do misji, więc to jest coś fajnego. No dobra, a jak już oddamy tą misję, no to mamy taką informację, że już więcej nie możemy robić. Dziękuję w ogóle za samą pomoc. Nie wiem, czy to działa raz na dwadzieścia cztery godziny, czy to mogę tylko zrobić tutaj raz na cały trwanie czas trwania eventu. Tego nie wiem, nie pamiętam. No i ja tutaj wybieram nagrodę. Minimalna nagroda to jest trzydzieści punktów i trzydzieści punktów żółta ebonitowa szkatułka. Chyba kompletnie nieopłacalne. Ja jasno zieloną ebonitową szkatułkę z tego względu, że ja chcę P D K. A z tego zazwyczaj mi P D ki leciały. Chociaż z tej żółtej też pewnie P D K by poleciał, ale jest mniejsza szansa i zazwyczaj z tego pamiętam Q chyba leciało. Co się bardzo zirytowałem, jak mi poleciało Q na szamance i tak było, kurde, co jest grane, człowiek chciał sobie kamienia duchowego przeczytać, a wtedy były kamienie duchowe po, po ponad miliard, więc było warto otwierać takie duperele. A ten Harvest Festival jest dosyć fajny. Czasochłonny, czasochłonny, ale można naprawdę dużo zrobić. No i co ja mam z tych szkatułek? Pierwsza szkatułka to pierścień doświadczenia trzy godziny, super. Druga szkatułka to samo. A wam jak idzie drop? A może dopiero teraz się dowiedzieliście o tym evencie? Co? Piszcie. Pozdrawiam.